Hej, witajcie na szkoleniu firmy SOWA Marketing. Dziś porozmawiamy o czymś, co stało się naszą biznesową codziennością, o mediach społecznościowych. Dzięki temu szkoleniu zdobędziecie niezbędne narzędzia i wiedzę, która pozwoli Wam sprawnie rozpocząć przygodę z mediami społecznościowymi. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego obecność w mediach społecznościowych stała się tak kluczowa dla sukcesu zarówno w biznesie, jak i w życiu osobistym? Odpowiedź jest prosta. To tu dzieje się teraz. To tu nasza publiczność spędza coraz więcej czasu i to tu możemy dotrzeć do ogromnej liczby osób. W trakcie tego szkolenia nauczycie się, jak wykorzystać potencjał mediów społecznościowych i jak efektywnie zarządzać swoją obecnością online. LinkedIn przekształca się z platformy tylko dla networkingu w potężne narzędzie dla wszelkiego rodzaju biznesu. To medium to nie tylko miejsce na wyszukiwanie pracy, ale przestrzeń, gdzie możesz budować markę osobistą, dzielić się wiedzą branżową i nawiązywać relacje z potencjalnymi klientami i partnerami biznesowymi. Czym cechuje się LinkedIn? LinkedIn to platforma służąca głównie do nawiązywania i utrzymywania kontaktów zawodowych oraz poszukiwania pracy. Użytkownicy tworzą profile podobne do CV, mogąc prezentować swoje doświadczenie zawodowe, umiejętności i osiągnięcia. LinkedIn oferuje treści skupione na rozwoju kariery, edukacji biznesowej oraz aktualnościach ze świata biznesu. Umożliwia firmom publikowanie ofert pracy i poszukiwanie kandydatów. Dlaczego Instagram stał się kluczowym narzędziem marketingowym dla marek? To platforma, która łączy wizualną atrakcyjność z bezpośrednią komunikacją z odbiorcami. Opowiemy, jak za pomocą relacji, rolek i pięknie zaprojektowanych postów możesz zwiększyć rozpoznawalność swojej marki i nawiązać głębszą relację z klientami. Czym się ten kanał wyróżnia? Instagram koncentruje się na dzieleniu zdjęciami i filmami, oferując różnorodne narzędzia do edycji i filtrowania treści. Popularne funkcje umożliwiające udostępnianie krótkich treści wideo, które znikają po 24 godzinach, Stories lub krótkich, często rozrywkowych filmików, Reels. Platforma jest popularna wśród influencerów, którzy współpracują z markami na polu marketingowym. Instagram oferuje możliwości komentowania, polubień, udostępniania oraz wysyłania prywatnych wiadomości. Facebook nadal odgrywa kluczową rolę w biznesie. Mimo że niektórzy uważają go za platformę przestarzałą, to nadal jest on miejscem, gdzie można efektywnie budować społeczność wokół swojej marki. Facebook to platforma, która łączy w sobie różnorodność funkcji i możliwości, sprawiając, że nadal pozostaje istotnym narzędziem dla biznesu na wielu płaszczyznach. Czym się cechuje? Przede wszystkim Facebook jest platformą wszechstronną, umożliwiającą kontaktowanie się z przyjaciółmi, dzielenie się treściami oraz otrzymywanie aktualności. Użytkownicy mogą tworzyć lub dołączać do grup według zainteresowań oraz obserwować strony firm, celebrytów i tym podobne. Facebook oferuje zaawansowane narzędzia reklamowe. Jest platformą dla biznesów do promocji i komunikacji z klientami. Użytkownicy mogą tworzyć wydarzenia, a także kupować i sprzedawać przedmioty lokalnie przez Facebook Marketplace.
TikTok to platforma, która zdobyła popularność dzięki swojemu innowacyjnemu podejściu do tworzenia i udostępniania treści. Dlaczego TikTok jest tak ważny dla marek i kreatorów? Przez tworzenie krótkich, dynamicznych filmików możesz przyciągać uwagę i zaangażować swoich obserwatorów w sposób nieosiągalny na innych platformach. Co wyróżnia TikToka? TikTok skupia się na krótkich, często zabawnych lub kreatywnych filmach, zazwyczaj trwających od 15 sekund do 3 minut. Platforma jest znana ze szybkiego rozprzestrzeniania trendów i wirusowych wyzwań. TikTok oferuje rozbudowane narzędzia do edycji filmów, w tym efekty, filtry i muzykę. Algorytm TikToka skutecznie prezentuje użytkownikom treści, które mogą ich zainteresować, opierając się na ich interakcjach.